No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, czas ten tego dzisiaj to zrobić co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tak dzisiaj to co mamy co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj. To co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego teraz, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego dzisiaj to co mamy, no to niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz ten tego, to co mamy, co nie, no to okej.
No to okej, teraz ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, czas wam ten tego teraz wam pokazać to co trzeba co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego to teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my co mamy co nie moi kumple no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to zróbmy my co mamy co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie moi kumple no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego. To co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam będzie co nie moi kumple no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz koniec ten tego no odcinka co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, no to teraz papa, cześć, do następnego no odcinka, no to teraz.
Papa cześć, no to papa, no to elo elo elo.